Oto Mortka wchodzi do gry. Jeden wysportowany Krzysiek kontra Mordo i Kub.
A ty wychodzisz. Nie. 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 Kubie chodziło o to, że oni mają po jednym życiu.
Oni?
Tak, oni, nie że my, tylko oni.
Ej, oni mają... On ma dwa życia. Złapał.
Uwaga, Krzysiek ma dwa życia. Co my tutaj zrobimy?
Jak złapał!
Ola może wejść. Ola może wejść, wiesz o tym. A ja może nie chcę. Ola, chcesz wejść czy nie chcesz wejść? To ode mnie zależy. Nie od ciebie, to zależy od Oli. Nie. Od ciebie też.
Wbijaj.
Po dwa. Ej.
Oni mają po dwa życia, a ja mam jedno. Od ziemi.
Mamy po dwa życia. Ola, wchodzisz.
Ola, wbijaj!
Mamy po dwa życia.
Go wiesz, że ona też będzie musiała rzucać?
Nie. Nie. Tak.
Jak
Ja się starałem. Nie wiem, jak ten mecz jeszcze długo potrwa. Ale zaraz będziemy kończyć. Po nogach!
No nie jeździ to rowerem!
Nie jeździ po boisku! Mam tutaj... O kurde, chcę to zakończyć! Jedno życie!
Ja mam jedno wciąż! Ludzie! Ej, ona ma jedno! Ona ma...
Nie. No, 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 no. Nice! Wygraliśmy! Uwaga! Wygrani!
Wygrali!
Niestety ja przegrałam tutaj, bo nie umiem grać, do mnie gra.
Wygrani.
Dobra, weź się uspokój. Ola, Krzysiek.
Siema.
A tutaj niestety Kuba przegrał. Dobrze grał.
Jako Dark Woman.
Dobrze grał, przyznam.
A w następnym odcinku, czyli dzisiaj jeszcze połowimy se ryby.
A, bądź jutro. Bądź jutro.
Bądź jutro.
A zagramy jeszcze raz zbijaka?
Dobra, odsuń się.
Nie.
Nie, już musimy lecieć.
Nie!
Już lecieć musimy.
No.
Wygra... Tutaj wygrany, przegrany.
Daj też!
Ale Kubie się... O, kolejny motor. Co? Kubie się należy pochwała. Tutaj jeszcze Iza jest. Kuba, naprawdę pochwała dla ciebie. Dobrze grałeś.
Masz.
I dla mnie jest nice.
I teraz jemy płatki.
Ty wygrałeś, jesteś starszy od nich, to już się nie dziw.
Teraz ja mogę być z tobą.
Nie.
My, my już idziemy.
Chyba nie. Ale my nie będziemy to nagrywać.
No, bo już idziemy.
Daj coś jeszcze.
Także żegnamy się.
Pa!
Na razie. Pa.
Cześć.
Pa!
I teraz tak. Jeżeli film się podobał, łapki w górę, subskrypcje, komentarze, z komentarzy też nie pogardzę. Także tutaj cała ekipa się pokaże. Tam stanąć.
A też się mogę zaliczyć?
Tam. To cała ekipa i ja się żegnam. Na Kuba się pokaż tu, tutaj stań, tu.
Na razie. Pa i cześć.
Na razie, cześć i pa.